Pani jest ubrana jak księżniczka, no nie czarujmy się, to pani pewnie się zna. Pana furka?
Tak, przyjechałem y, przywieźć ten.
Czemu wędkarze mają takie kapelusze? Powiem krótko. Właśnie wyszedłem z krzaków, ponieważ w tych krzakach miałem coś do załatwienia. A sytuacja jest niesamowicie, wręcz niewiarygodnie nawet prosta. Jak słyszycie, biją dzwony, a ja wsiadam do mojego samochodu, ponieważ jadę do Elbląga, żeby zobaczyć, co tam w tym Elblągu jest najciekawszego.
Dzień dobry. Dobry. Ja w sprawie ten.
Także jestem na Starówce, jestem na Starówce w Elblągu i Starówka, jak widać, pięknie powstaje całkiem nowa, bardzo ładna będzie staróweczka. Pan wygląda na specjalistę. Pan jest z Elbląga, ja kręcę film, szukam rzeczy, które trzeba zobaczyć koniecznie w Elblągu. Nie mogłem na pana nie zwrócić uwagi przez te szelki, bo naprawdę powiem panu, są, są, są rarytasiki są. Pani jest ubrana jak księżniczka, no nie czarujmy się, to pani pewnie się zna. Co, co najlepszego tu można zobaczyć w Elblągu?
Brama targowa,
Brama.
katedra, wieża.
Dobra, dobra. A dla księżniczek co by było takiego najciekawszego? Bo widzę, że jeszcze tutaj druga jest. To dwie księżniczki.
Yy, tak, dwie księżniczki. No proszę pana, może bażantarnia.
A co tam jest? Bażanty. Pana furka?
Tak, przyjechałem y, przywieźć ten.
Ktoś...
Obiad i nie mogę trafić.
Do domu?
Nie, zamówiony.
Aha, a pan, aha, ja panu przeszkadzam, bo pan jeździ.
Nie, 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 nie.
Co pani poleca? I drugie pytanie.
Nic nie polecam, bo to miasto jest smutne.
Dlaczego? A jak się sprawuje samochód?
Bardzo dobrze.
Dobre autko?
Właśnie miałem ze dwadzieścia samochodów, dopiero pierwszy samochód, który mi nie nawala.
Koreańska technika jednak robi swoje.
No, no.
Dobra. A jako że Elbląg jest miastem, w którym stacjonowało kiedyś bardzo dużo wojska, w takim właśnie miejscu musi być oczywiście coś takiego jak czołg, który jest symbolem walki pierwszego warszawskiego pułku czołgów i bohaterów Westerplatte z hitlerowskim najeźdźcą. Przy tym czołgu niestety unosi się mocna woń moczu. Wyprawia? Co to za porządki? Pan nie sikał, widziałem, ale pan drugi sikał. Co się wyprawia? Proszę schować penisa. Czyli prawdopodobnie okoliczni mieszkańcy wypróżniają się i oddają swoje potrzeby fizjologiczne, wypróżniają się i od, oddają mocz właśnie tutaj w okolicy. Jeżdżę po miastach i szukam największej atrakcji. Największa atrakcja w Elblągu.
Y, to tam.
Yy, tam za...
Tam idzie
O,
Co, co da, ale co tam będzie?
pan.
tam chłopaki są.
To dwa pytania. Dla osoby wierzącej, co najciekawsze w, w Elblągu?
Chłopaki.
Chłopaki to jest największa atrakcja.
Tak.
A jak ja lubię dziewczyny, to co?
A tam też dziewczyna jest.
Ale gdzie?
No tam na, na wsi koło.
Tu, za czerwonym samochodem.
Tam mam iść? A co, co tam jest
Tak, tak.
Tak.
ciekawego, pan powie?
Yy, co, co mam powiedzieć?
No.
Dziewczyny.
No to, a pan mówił chłopaki. A dla niewierzącej?
Bo można wleźć na górę i obejrzeć z góry całe miasto.
Pooglądać. Super, dziękuję, wszystkiego dobrego. Chłopaki czy dziewczyny?
No, dziewczyny i chłopaki są.
Ale co tam jest? Jakiś, nie wiem, centrum, y, siłownia, basen?
Nie, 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 oni tam grilla robią.
A grilla, no ale...
Starówka, katedra, Wejście na wieżę, wspaniały widok.
no. Ja mogę na grilla wbić do obcych ludzi?
A jak?
Oczywiście, że pana wpuszczą.
A jak, Kto, kto poleca?
Jak najbardziej.
Jak pana imię? Bo powiem, że od pana jestem.
E, Jacek.
Pan Jacek, a pani?
E, Mariola.
Pytanie poboczne, bo widzę, że ta woda jest taka y, rdzawa. Nie boi się pan o płucka trochę, jak pan tak pali?
Jakbym się bał o płuca, to bym nie palił. nie?
I to jest celna riposta.
Ale...
Wszystkiego dobrego, dzięki. Pani Mary, y, Marioli.
Tak.
Mariola.
Dobra, i pan?
Jacek.
Panie Jacku, ja jestem pan Bartek. Idę na grilla. Całować, żeby?
Nie, no nie.
Idę zobaczyć. Pani Mariola powiedziała, że tam jest największa atrakcja. Zobaczymy, coś mi się zdaje, że mnie pogonią. Zapytałem o największą atrakcję i pani Mariola, jakiś pan, nie pamiętam imienia, powiedzieli, że tutaj. Jakiś grill, bo ja szukam największej atrakcji. W Elblągu, no.
Atrakcji, tak?
Największa atrakcja w Elblągu.
To, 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 to na Starówkę. Musi iść.
Stare miasto.
Ta na Stare miasto.
A na Starym Mieście co najlepsze?
Co, najmia- co, co najlepsze?
No.
Naj, naj, najpiękniejsze kobiety.
Najpiękniejsze kobiety?
Tak jest.
Dobra, dobra.
Tak jest, kobiety
To dzięki, bo oni, bo oni mówili, że tutaj. Bo oni mówili, że tutaj. Dobra, lecę na Starówkę. Wszystkiego dobrego, dzięki. Co jak co, ale jestem ogromnym fanem tkanki miejskiej i tutaj mamy taki patyk z innymi nawbijanymi patykami. Rzeźba patyka. Bardzo fajna, lubię. Co pana zauroczyło w Elblągu?
Wiesz co, ja wymyśliłem hasło.
Dobra, dawaj.
Elbląg, nic tu nie ma.
To krótkie, zwięzłe i naprawdę opisuje wszystko.
Ale ja nie wiem, ja nie Elbląga.
ale ludzie, ludzie, dobra, a dla...
Nie wiem.
Czy pan jest zadowolonym mieszkańcem Elbląga?
No, już tyle lat człowiek mieszka, to i musi
Nie ma na co narzekać, jest pan raczej pozytywnie.
No tak.
A czy jest przyjazne?
A mogę ja być w kamerze?
Tylko, mo, znaczy to musi mama ci pozwolić.
Okej.
Yy, czy miasto, miasto jest przyjazne matkom?
No myślę, że tak.
Co byście polecili?
Nie interesujemy się tym za bardzo.
Nie, a jesteście z Elbląga?
Tak, ale nie, nie uczestniczymy w takich.
W życiu y, elbląskim nie uczestniczycie. A pan też nie uczestniczy?
Też nie uczestniczę.
Fajna broda. Wszystkiego dobrego.
Pani wnuk to Paweł.
Kiedy rozwiązanie?
Już powinno być.
Chło- Aha, czyli, czyli rozmowa ze mną może być groźna.
Tak.
A, a chłopiec czy dziewczynka?
Chłopiec.
Wszystkiego dobrego, będziesz miał super brata.
Dziękujemy bardzo.
Miłego dnia, dzięki, pozdrawiam. Dobra, jeżeli już zobaczę katedrę, co dalej? Jest jakiś ten?
Ja bym coś zjadł na twoim miejscu.
Dobra, co byś zjadł? Gdzie jest najlepsze żarcie według ciebie?
Ja bym zjadł na twoim Zjadłbym burgera na twoim miejscu.
Weź może jakbyś stanął w słońcu, to byś... Jednak bułeczka z, z tym, z, z wołowinką, tak?
No, z mięsem, no.
A gdzie jest najlepszy burger?
Soho burger.
Soho? Jestem głodny, chcę coś zjeść, a konkretnie kurczaka bez panierki, ale albo nie ma czegoś takiego, albo na przykład tutaj, w tym sympatycznym miejscu, trzeba czekać godzinę. Także chyba się nie najem w Elblągu w niedzielę. Wszędzie trzeba czekać, tu akurat czterdzieści minut, ale nie jestem na tyle niegłodny, żeby czekać czterdzieści minut na jedzenie. Zdecydowałem się na zakupy w Żabce i kupiłem parę niesamowitych wiktuałów. Oczywiście do mikrofali, ale że nie mam przy sobie w kieszeni mikrofali, dlatego zjem to na zimno. Czy to rozwiązanie mądre? Nie. Czy to rozwiązanie szybkie? Tak. Proszę pana, wiem, że trzeba być cicho.
Nie, nie.
Nie trzeba? Proszę pana, ja przyjechałem i szukam największej atrakcji w Elblągu. Kręcę film i szukam największej atrakcji.
A panie, ja nie wiem, bo ja nie stąd, ja jestem z Ornety.
Rybki. Ornety? Ile to daleko stąd?
pięćdziesiąt pięć kilometrów.
A na rybki tylko do Elbląga?
Tylko do
Tutaj mam coś fajnego, ponieważ przyciągnęło mnie to wpadające w ucho hasło miasteczko handlowe. Podany jest adres, zapraszam, jeżeli ktoś chciałby się pojawić w miasteczku handlowym, to adres jest podany, można łatwo trafić do tego miejsca. I jest również mój ulubiony sklep w tym miasteczku handlowym. Nazywa się Mam dla Ciebie Bluesa. Napis już nie jest pierwszej świeżości, ale jest. I taki fajny widoczek. Aparat, nie, Ararat Ursus. I mamy fajne wizualizacje. Co pani poleca? I muszę powiedzieć, że rewelacyjna fryzura.
Wszystko, kochany.
Co najbardziej?
Wszystko, wszystko co tu zwiedzisz, to jest wszystko piękne.
Co pan poleci w Elblągu?
O, żeby wróciło życie, tak jak było za Egierka.
Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie?
Czyli pan jest komunistą?
Nie. No może nie, ale to były lata mojej młodości.
To będzie na YouTubie rewelacyjna, rewelacyjna wypowiedź.
Tylko proszę <laughs> jakoś mnie tak powiększysz, bo ja jestem taki
To ja mogę, tak, to, to, to tak, o, tak, tak. I teraz już pani jest duża.
Ojejku, bardzo, ale te moje loki to są od urodzenia mam kręcone. Ja miałam dotąd jakby Bardzo, że...
Naprawdę? A sprzedała, sprzedała pani na...
Nie.
Bo to mogła pani sprzedać, to jest podobno drogie.
nie, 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 zachowam to dla siebie, Zrobiłam co swoje.
Aha.
Ja też nie jestem stąd, także...
Aha. Pani napływowa.
Napływowa, Dokładnie.
A dawno? A czemu Elbląg? Co się najbardziej podoba w Elblągu?
E, narzeczony wojskowy, także.
Aha, no to miłość. Miłość. Co mogę dodać oprócz tego, co powiedzieli mieszkańcy oraz osoby pytane na ulicach Elbląga o Elblągu? Czemu wędkarze mają takie kapelusze?
A ja wiem.
No bo pan też ma. Pan ma, ma, pan ma wędkarską kamizelę i wędkarski yy, ten kapelusz.
No, trzeba mieć sprzęt, trzeba być przygotowany.
Kapelusz jest takim sprzętem...
A kapelusz, żeby...
Do ucha nic nie wpadło. <laughs> Znaczy jak pan zarzuci tym. Także nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć wam do widzenia i powiedzieć do widzenia Elblągu i szybkie samochody jeżdżące po jego ulicach. O Elblągu można powiedzieć, wiecie już wszystko, dlatego ja wycofuję się z tego pięknego miasta, jak niemiecki, niemieccy żołnierze podczas drugiej wojny światowej. Do zobaczenia.
Jeżeli chodzi o to zobaczenie, to przecież Elbląg jest staropruskim miejscem, które już jest od trzynastego wieku, po dzień dzisiejszy.
tak, to...
I miasto, które no, Przeszło.
Pan chyba oprowadza wycieczki po mieście.
Oprowadzam wycieczki, jestem przewodnikiem.
No, no to, no to idealnie, to idealnie trafiłem.
Jestem przy, jest, jestem przewodnikiem.
A tutaj co najbardziej zobaczyć w... Bo ja, ja przygotowuję film dla taki pół, pół żartem, pół serio, co najbardziej zobaczyć w Elblągu. Pan mówi, Jana Pawła do końca.
To znaczy, jeżeli chodzi pół żarto, pół, pół żartem, pół serio, to nie należy mówić o historii, nie należy mówić to, co...
Ale mi się trafiło. No. Należy.
Nie.
Czemu?
Pół żartem, pół serio to jest, powiedzmy sobie, takie miejsca, które może nie do końca są prawdziwe, ale są, ale które funkcjonują.
No. Straszy w nich?
Jak na przykład, no oczywiście, że w nich straszy.
Kurde, ale mi się trafiło, no.
Jak na przykład, jak na przykład, jak na, jak na przykład, jak na przykład, jak na przykład, dlaczego, dlaczego, po, dla, dlaczego, dlaczego trzeba po nosie pogładzić, po, po, pogładzić tego, e, dlaczego?
Ręka mi już, wie pan, tak długo nie nagrywam nigdy, no. <laughs> Nie, no, no dzięki. Dam radę, dzięki. Dlaczego? No, niech pan to powie.
Dlaczego? To panie to głaszczą, dlatego że on, to co jest tam napisane, ospo-, przyczynił się do oswobodzenia miasta, ale legenda, no tam stoi, no jego symbol Elbląga, stoi.
No. Tylko gdzie, to pomnik jest jakiś, tak? Rzeźba. Dobra, bo ja drugą stroną wszedłem.
Stoi przy, stoi przy, przy bramie, bramie.
Przy bramie. Dobra.
I teraz tak, wyrwała, legenda mówi, że wyrwała je, bo wszystkie panie na niego zwróciły uwagę, bohater, ale biedny, bo to był uczeń piekarz, piekarza.
No. Piekarz.
No i, no i w tym w całym ferworze wyrwała jego córka najbogatszego mieszczanina.
Aha.
I teraz panie podchodzą i delikatnie, nie, czy piękna była, nieważne, ale bogata.
I ona była, naj... ona była piękna na pewno. Ale bogatego, no. Dobra. To jest ważniejsze nawet.
I biedny piekarczyk stał się, biedny stał się bogaty i teraz panie podchodzą, delikatnie muskając go po nosku, proszą o bogatego męża.
No. A faceci?
Tylko że w tej chwili, no faceci, no jeżeli chcą mieć bogatego męża też, no oczywiście.
No.
Jest, wiesz, żyjemy, żyjemy, żyje, mąż, mąż, nie, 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 bo to do, dochodzi piekarczyka.
Cokolwiek, ale bogatego. Żona, mąż, pies, kot, drzewo. I podobno po nosku trzeba. Jestem facetem, więc pewnie znajdę jakiegoś faceta. Będziemy randkować.
W Ustce stoi syrenka, gdzie sobie panowie mogą po, e, pogmerać po cycuszku, prawda?
No.
Która wypatruje.
Znaczy nie wie pan, nie każdy ma taką możliwość, żeby jeździć.
A właśnie, nie ma, nie ma do Ustki, ale, ale również, ale również przecież jest wzgórze Krystyny, gdzie Krystyna opłakuje swojego narzeczonego, który poszedł na wojnę i nie wrócił, ale nie wrócił dlatego, nie wrócił dlatego, że zginął, wrócił dlatego, że przy pierwszej knajpie zapomniał o niej.
Czyli faceci do Ustki, kobiety tutaj do Elbląga. No. Cały czas? A, a ile lat, ile lat Krystyna tam płacze?
I ona... I o, Krystyna płacze tak długo, że z tych łez utworzył się potok i ten potok nadal płynie.
Ile lat Krystyna już płacze?
Srebrny potok. Czyli, czyli ona nadal, czyli ona nadal płacze i na tym wzgórzu Krystyny tym bardziej by się promowało, promowałoby się Wysoczyznę Elbląską i Bażantarnię, bo tam panowie by też sobie poszli coś pogmerać, tak jak tutaj panie mają.
Krystyna musi dużo pić. Chciałbym powiedzieć. No. Dobra.
Z tym tylko, że pani musi się zastanowić, czy ona chce bogactwo w kieszeni, czy w spodniach.
Inne py...
O co prosić?
A tak.
<laughs>
<laughs> Inne... Czy dzisiaj pan ma wolne, rozumiem? A jutro do roboty?
Dzisiaj mam wolne.
Jutro pan ten?
Nie, ja jutro nie, ja to, to nie ma tak, że jutro nie mam żadnej wycieczki.
Aha, dobra. A to jest piesek czy suczka?
To jest, to, to jest psica mojego syna, to nie moje.
On już nie chodzi na spacery.
Chodzi.
A oni mają, bo, bo pies ma y, niebieskie i takie oko bursztynowe.
Ma, ma, ma.
A czemu tak?
Bo to jest, bo, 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 bo to w nim dużo krwi haskiego jest.
Aha, no bo trochę ten wygląda. Dobra, a jeszcze pytanie inne, poboczne. Jak pan tak mówi, bo pan płynie jak ta, jak Krystyna.
Dziękuję. Pan płynie jak Krystyna. Czy pan, jak często pan popija, żeby wie pan się nie, nie było sucho w ustach?
E, to znaczy, jak, jak często popijam, jak często popijam, ze sobą jak oprowadzam, nie noszę, ale po takim dwugodzinnym, dwugodzinnym spacerze w Biedronce kupuję sobie zawsze pół litry, oczywiście wody.
Pytanie techniczne. No. No. Wo- wody?
Wody, wody.
Wody, wody, wody.
nie wody.
Dobra, dobra.
I, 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 i popijam sobie.
To mnie zawsze to y, takie pytanie już będziemy kończyć. Co, czy nie denerwują pana? Pan opowiada, pan płynie, pan się tam y, produkuje, a niektórzy, bo czasami tak są tacy wycieczkowcy, co mają kompletnie to wywalone. Czy pana to nie irytuje?
Proszę, proszę państwa, powiedziałbym w ten sposób.
Tak. No.
Ja jestem dla nich.
To tak.
Oni mi zapłacili i mnie to nie interesuje.
Aha. Pan nie bierze tego...
Nawet mówię, że jeżeli nie jest to interesujące, co ja mówię, żeby tylko stanęli dalej i mi nie przeszkadzali, jak również idąc po drodze wskazuję punkty, gdzie są być może dla nich atrakcyjniejsze.
Aha.
Takie jak bary piwne, <laughs> restauracje, szczytowy...
Czyli pozbywa się pan ich.
Szczyto... Nie, oni się sami, oni się sami pozbywają.
Nie, ja żartuję. Ja żartuję, ja żartuję.
Szczytowa wycieczka, którą z pięćdziesięciu czterech uczestników, które wysiadły z autobusu, do mety doszło dwanaście.
O, to trochę się wykruszyło.
Bo wycieczka jest dla nich, a nie dla mnie.
Tak, to prawda.
Jest dla nich.
Bardzo się, panie Stanisławie, niesamowicie się cieszę, że pana spotkałem. Po prostu, ale no, no Ameryka po prostu.
Przypadkowo.
Wszystkiego dobrego. Dzięki, miłego dnia.
Proszę bardzo.
Jak, jak w Elblągu kogoś, to...
Tu mamy, tu, tutaj mamy punkt informacji turystycznej.
Dobra, ale dzisiaj czynny? W niedzielę też czynny.
Oczywiście siedem dni w ty-, siedem dni w tygodniu czynny.
Dobra. Yy, dziękuję. Proszę pana, właśnie, ja chciałem zapytać o okularki.
A to specjalne są, bo jak przychodzi mi kobieta, to ja zakładam, mówię, czy panią mogę na kufel piwa zaprosić.
Aha. Aha.
I ona wtedy przychodzi.
A, i nie wiadomo, gdzie pan, nie wiadomo, gdzie pan patrzy wtedy.
No,
A co się najlepiej sprzedaje?
no wie pan, porcelanka, takie rozmaite figurki.
Aha. Figurki, czyli taka raczej sztukateria do domu.
Tak.
Jakieś takie, co można położyć.
Co, co kogo interesuje mniej więcej.
Dobra. A walutą, bo tutaj młodszy kolega walutą lubi sobie pohandlować. Pan w walutę nie wchodzi. <laughs> Wszystkiego do...
Zabieram, zabieram.
Pan zabiera walutę. No to, to do...
Zabieram im wnuki już, o, już mają podzielone wnuki.
lata praktyki przyniosły wiedzę. Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Dzięki, pozdrawiam. Na razie.
Miłego dnia.
Dzięki, dzięki. Do widzenia. Udało się niesamowicie, rewelacyjnie wręcz spotkać. Nie wiem, czy to będzie słychać. Ba- pana przewodnika, który wyjaśnił mi wszystko Jana Pawła do końca. Mam nadzieję, że coś będzie słychać.